Czwartek, 14 września 2023 rok. Cichutko tak szepce twoja dusza do ciebie. Cichutko to robi, bo w ciszy jest. Jeżeli chcesz ją usłyszeć bez bólu swego, to w ciszę tą razem z nią wejdź. Poczuj sercem swoim i ciałem też, że to właśnie ona prawdziwa jest. Rób wszystko, by ją usłyszeć, by wiedzieć i widzieć, że to właśnie ona jest. W ciszę się zanurz, robiąc czynności swoje codzienne. Wszak jesteś zaopiekowany, bezpieczny, gdy w komunikacji pełnej z nią jesteś. Przestań odsuwać to na dalszy plan. Przestań co innego wywyższać ponad siebie. Przestań kombinować i cwaniaczkować i negocjować tam, gdzie jest to niepotrzebne. W ciszę wejdź. Zacznij ten dzień właśnie tak. Radość jest wtedy w tobie. Z komunikacji tej rozglądasz się wokoło i widzisz światło, i widzisz ciepło, i widzisz swój własny blask. Poczuj, człowieku, siebie i poczuj, jak to jest ważne dla ciebie.
Tak zacznij twój dzień i w kontynuacji bądź. Tak też go kończ. Zastanów się, co ci się udało, a co jeszcze nie. Co trzeba poprawić, co zmienić. Zobacz. Bez żadnych emocji zbędnych to zrób. Ciszej się, zanurz i poczuj siebie. A ona przecież jest w tobie. Cały czas jest. Dlaczego mówisz tak dużo rzeczy ci się jeszcze nie udaje? Dlaczego chcesz, a potem nie chcesz, a potem odpuszczasz i machasz ręką i mówisz: nie, to niekoniecznie, że jakoś przeżyję, że jakoś to będzie. A ja ci mówię, twoje życie się kiedyś tutaj skończy. I może nawet zostało ci jego mniej, niż miałeś je na początku zaplanowane. Więc zastanów się, zobacz, poczuj, dokonaj analizy życia swego. I nie mów, że tak ma być, jak było kiedyś. I nie mów, że ważne jest to, co ważne nie jest. Zastanów się, na co zgodę dajesz, na co przystajesz, komu chcesz się przypodobać, a czego nie robisz z jakichś niewyjaśnionych powodów, a wiesz, że trzeba to zrobić. To wszystko w tobie jest. Te odpowiedzi na twoje pytania są. Więc wnikaj głębiej w siebie i dbaj o siebie jednocześnie.
Zobacz, jak słońce się do ciebie śmieje. Jak pięknie pachnie ten kwiat. Jak tyle darów jest tu na tej ziemi. Na wyciągnięcie ręki dostajesz to po prostu od tak. Szanuj to, człowieku. Z tym szanowaniem przyjdzie też szacunek do samego siebie. Od siebie zaczynaj. Naprawy wszelakie. Od siebie. Od ciszy. Od spokoju i radości. Z komunikacji. Sobą właśnie. Sobą. Ja Cię kocham nieustannie. Jestem w tym świecie razem z Tobą. Pragnę tutaj spokoju, miłości. Pragnę tej harmonii, tej bliskości, tego współdziałania. Pragnę, by człowiek zrozumiał, jak ważne jest życie jego tutaj. Budujesz ten świat swój, nie tylko dla siebie, dla innych także. Może ci się to udać. Potencjał, zrozumienie już wielkie przecież masz. Może ci się to udać tym razem. Naprawdę? Ja wierzę w ciebie i kibicuję. Niech ci się uda, człowieku. Niech szczęście będzie u ciebie.